Jagna Ślepowrońska, Ania i Piotrek. Wielka wyprawa. Przekonać rodziców Biedronków, że chłopcy mogą zanocować w stodole, nie było trudno. Sprawę skomplikowało natomiast to, że Ania i Małgosia również zapragnęły spać na sianie. Argument, że to są męskie sprawy, podziałał na Anię jak płachta na byka. Ja też chcę być prawdziwym chłopakiem, wrzeszczała. Chyba nie jestem gorsza tylko dlatego, że jestem dziewczynką. Na takie diktum rodzice skapitulowali. Chłopcy również nie mieli innego wyjścia. Dyskusja, kto jest prawdziwym chłopakiem, nie oszczędziła też domu Oleckich. Długo słychać było wrzaski Wojtka. Krystek, by zabrać kolegów do stodoły, przybył w towarzystwie sióstr. Ula przyszła, by spać w stodole, wraz z resztą. Mariola zaś, by poinformować Biedronków, że nie muszą się niepokoić. Jeśli znajdzie się taka potrzeba, rzekła pełnym słodyczy tonem, też spędzę noc w stodole i dopilnuję tych uroczych maleństw. To pogodziło natychmiast sześcio-, siedmio- i ośmioletnią młodzież płci obojga. Pełni zadowolonej pogardy wobec Marioli, ale za to w pełnej harmonii między sobą powędrowali do stodoły. Mariola z westchnieniem niespełnionej świętości udała się do wygodnego łóżka we własnym pokoju. Nocleg w stodole, choć bezsprzecznie atrakcyjny, nie był wcale sprawą prostą. Po pierwsze, trzeba było przywyknąć, że siano wchodzi wszędzie i kłuje niemiłosiernie, nawet jeśli się korzysta ze śpiworów. Po drugie, w stodole było ciemno, tak ciemno, jak nigdy nie bywa w domu, szczególnie jeśli dom znajduje się w mieście. Posiadanie latarek wcale nie było aż tak bardzo pomocne. Chłopaki podświetlali sobie twarze od dołu i robili głupie miny. Oni bawili się dobrze, ale Małgosia się bała. Jak wreszcie zgasili latarki, to z kolei Ula wpadła na pomysł, żeby opowiadać sobie różne historie. Oczywiście straszne. Tak straszne, że słyszeli stukotanie swoich serc. Trzeba przyznać, że to było nawet przyjemne. Przynajmniej dla starszych. Małgosia i Ania przytuliły się i drżały z emocji.